Kochani, dlaczego Bóg potrzebował Jezusa? I chodzi mi tutaj o tą formę wcieloną, tą fizyczną, ludzką, tak? Dlaczego to nie było tak, że Bóg zobaczył grzech człowieka i powiedział: dobra ludzie, cofnijmy to, cofnijmy, zmieńmy to, zmieńmy te ustawienia, to jednak było nietrafione, okej, wracacie do nieba, git, majonez, wracamy. Dlatego, że Bóg nie może cofnąć danego słowa. I dlaczego w ogóle on nie mógł tego cofnąć? Dlatego, że w momencie, gdy grzech został popełniony, Adam i Ewa byli w fizycznym ciele, ale zanim doszło do grzechu, zanim doszło do tego zła, Bóg dał pakiet kontrolny na ziemi człowiekowi w fizycznej postaci, nie duchom, nie aniołom, nie Duchowi Świętemu, nie demony miały tutaj pole, tylko ludzie w fizycznej postaci. Jeżeli chcecie poczytać o tym więcej, to zachęcam Was do zakupu książki Autorytet Wierzącego Andrew Wommacka. Tam podtytuł jest bardzo fajny, czyli to, czego nie dowiedzieliście się w kościele. I faktycznie ja się z tej książki dowiedziałam rzeczy, których nikt nigdy w życiu w kościele mi nie mówił. Więc to jest ultra naprawdę ważne. Andrew Wommack, Autorytet Wierzącego. I teraz tak, człowiek ma pakiet zarządzania na tym świecie. Dlatego Bóg nie mógł nic zrobić w swojej Bożej duchowej postaci. Musiał przyjść jako człowiek, ale że na ziemi tworzymy słowami. Dlatego ja prawie w każdym filmiku mówię wam o tym, jak bardzo ważne są wypowiadane przez nas słowa. Oczywiście większość pewnie mówi ta, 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 mamy nie przeklinać, Tak? I wy sobie myślicie tylko tak. Natomiast to zastanówcie się, dlaczego Jezus od momentu grzechu Adama i Ewy, tam parę setek bądź tysięcy nawet lat minęło, zanim przyszedł Jezus. Dlaczego to tyle trwało? Dlaczego ten proces nie mógł być skrócony? Dlaczego nie było tak, że Adam i Ewa zgrzeszyli i nagle pojawia się Jezus, tudum, jestem. Dlatego, że Jezusa trzeba było stworzyć słowami. Dlatego też Bóg poprzez Ducha Świętego pobudzał serca proroków, którzy najpierw zapowiedzieli Mesjasza. I to nie było tylko takie, no zapowiadam wam, żebyście wiedzieli, kto przyjdzie, bo generalnie to tam w ogóle nie było potrzebne, żeby jakby obwieścić, że ten Mesjasz przyjdzie, bo i tak większość w niego nie uwierzyła. A ta część, która tam jakby uwierzyła, to garstka. Natomiast ci tacy, którzy reprezentowali duchowy i byśmy powiedzieli religijny establishment, to właśnie jego ubili.
Dlatego to nie chodziło o to, żeby zrobić taki fanfar, uwaga, Jezus nadchodzi. Nie, to chodziło o to, żeby wypowiedzieć go słowami i zobaczcie, na przykład wczoraj przeczytałam Psalm 22 Dawidowy, jak tam był Jezus i jego życie zapowiedziane, jego męka, śmierć i to, jak będzie wyglądała końcówka jego życia. Dawid to nie tyle przepowiedział, on to powołał do bytu. Powołał to do bytu. Samo to, że szereg proroków, Izajasz, Dawid, tam mnóstwo, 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 zapowiedziało Jezusa, to nie tylko, tak jak mówię, była zapowiedź, ale stworzenie. Żeby Jezus przyszedł na ziemię, on musiał zostać, zobaczcie, bo on przyszedł w postaci, ciało przyjął z kobiety, natomiast to ten jego core, ten cały środek był boski, on był Bogiem. Dlatego też jego przyjście trzeba było, bo on nie powstał jakby z tradycyjnego związku mężczyzny, kobiety, tego co robią, tak? Tylko on został poczęty przez Ducha Świętego. Więc potrzebna była ingerencja ludzka, aby go wypowiedzieć. I Jezus został wypowiedziany, zaplanowany i w momencie, gdy już jakby końcowe elementy jego tworzenia zostały zakończone, Jezus przyszedł. Tak? Jezus przyszedł. Jak ci ostatni prorocy skończyli swoje dzieło, czyli przewidzieli, zapowiedzieli to, co się z Jezusem miało wydarzyć, On dopiero przyszedł. I trwało to bardzo długo stosunkowo, bo też zobaczcie na to, że posłuszeństwo ludzi jest różne. To, że my słyszymy jakiś pomysł od Boga, nie oznacza, że od razu go wykonujemy. Na przykład ja zajawkę na ten film usłyszałam 2 dni temu, a dzisiaj go nagrywam, więc to jest tak nie do końca z tym naszym posłuszeństwem, ale też chciałam sobie to dobrze ułożyć w głowie, żeby wam o tym opowiedzieć. I Jezus był potrzebny właśnie w fizycznym wymiarze, bowiem duch tu na ziemi nie miałby możliwości zbawienia ludzi. Dlaczego? Bo to człowiek zgrzeszył i człowiek musiał wypełnić prawo. Wypełnić prawo po to, by ono już nowoprzymierzowych ludzi przestało obowiązywać. I Biblia mówi o tym w wielu miejscach, wielu.
Aby weszło nowe, aby wszedł nowy układ, nowe przymierze z Bogiem, tak? Oparte nie na naszej bezgrzeszności, na naszym zachowaniu, na tym, jak my sobie zadziwiająco radzimy, bo sobie nie radzimy, tylko na Jezusie Chrystusie. Więc jeżeli, dajmy na to, zgrzeszyłeś, popełniłeś błąd, zrobiłeś coś złego i ty czujesz się osobą niegodną, bo zgrzeszyłeś, to nic nie rozumiesz z nowego przymierza. Bo ty nie odpowiadasz za to sam, tylko Jezus już wypełnił prawo za ciebie i twoje grzechy nie są ci poczytane. Jeżeli w Niego wierzysz, oczywiście jeżeli w Niego wierzysz, jeżeli wierzysz w Jezusa Chrystusa. I teraz tak, ja wam dość niedawno nagrywałam filmik o tym, że no popełniłam duży błąd. Ja nie chcę powiedzieć jakby o co dokładnie chodzi. Natomiast ja wiem, że gdybym była osobą wierzącą tradycyjnie postrzegającą, to Boże, ja zrobiłam źle. Ja nie zasługuję na to, żeby się nawet modlić. To szatan by wygrał. Natomiast to, że ja mam zrozumienie nowego przymierza, nowego, lepszego przymierza, które stworzył Jezus, ja wiem, że mój grzech, mój błąd nie jest mi poczytany, aczkolwiek po ludzku mam momenty, że wiem, że to było złe, wiem, że gdybym mogła cofnąć czas, to bym zachowała się zupełnie inaczej. Natomiast też wiem, że mój ojciec w niebie nie przestał mnie kochać ani o milimetr mniej. Ani o milimetr. Ani więcej, ani mniej. I to jest bardzo ważne, by mieć tą świadomość. I kolejna rzecz, kolejna świadomość jest taka, że to, co wypowiadamy, ma kolosalne znaczenie. Kolosalne. I zadaniem jakby złego, zadaniem szatana jest to, żeby przekonać nas, że to w ogóle nie ma znaczenia, że możemy se tym naszym narządem mowy kłapać na prawo i na lewo. I jak ktokolwiek pojawia się, kto mówi o tym, że to ma znaczenie i że to tworzy twoje życie, to już nawet New Age'owcy widzą to i wiedzą, dlatego oszczędnie tym aparatem mowy posługują się, a chrześcijanie absolutnie, oni wypowiadają bzdury typu jest źle, a będzie jeszcze gorzej, tak, jeszcze gorzej, czasy ostateczne idą, będzie coraz gorzej. Tak, to jest fatalny, fatalny, fatalny błąd.
Fatalny błąd niezrozumienia tego, że to my tworzymy swoją rzeczywistość. Dlatego my mamy wypowiadać życie nad sobą, nad swoją rodziną, nad swoimi finansami, nad swoim zdrowiem, nad swoją pracą, małżeństwem, związkiem i wszystkim. My mamy błogosławić ludzi, my mamy ogłaszać pomyślność, łaskę, przychylność. I słuchajcie, naprawdę to jest nasz autorytet, to jest nasza władza, byśmy powiedzieli, władza. My nie realizujemy swojej władzy, a potem mamy pretensje, że nic